Niski poziom testosteronu to problem, który dotyka wielu aspektów życia. Wpływa nie tylko na możliwości budowania masy mięśniowej i siły, ale ma też ogromny wpływ na codzienne funkcjonowanie i samopoczucie. Od chronicznego zmęczenia i wahań nastroju po problemy z sercem i obniżone libido. Nieleczony niedobór testosteronu może znacząco obniżyć jakość życia. Według najnowszych badań przeciętny poziom testosteronu u mężczyzn spadł o pięćdziesiąt procent w porównaniu do lat osiemdziesiątych. Jeśli zauważasz u siebie typowe objawy, takie jak spadek popędu seksualnego, trudności z koncentracją, pogorszenie jakości snu, zanik mięśni, brak energii, przyrost masy ciała czy objawy depresji, warto skonsultować się z lekarzem i zbadać poziom testosteronu. Zanim jednak sięgniesz po terapię zastępczą lub sztuczne wspomagacze, polecam skupić się na najprostszych rozwiązaniach, drobnych zmianach, które mogą przynieść największe korzyści. W tym materiale przedstawię Ci dziesięć najgroźniejszych czynników obniżających poziom testosteronu. Poznanie ich pomoże Ci przywrócić naturalne hormony do równowagi. jeden. Rafinowane węglowodany. Nie jest tajemnicą, że dieta bogata w cukier nie sprzyja zdrowiu. Dzieje się tak głównie dlatego, że rafinowane węglowodany pozbawione są wartości odżywczych i błonnika, który występuje naturalnie w węglowodanach złożonych. Te proste cukry są szybko rozkładane i wykorzystywane jako energia lub magazynowane w postaci tkanki tłuszczowej. Nadmiar cukru w diecie powoduje wahania poziomu glukozy we krwi, skoki energii, a w konsekwencji spadek poziomu testosteronu. Badania opublikowane w czasopiśmie Nutrients wykazały, że mężczyźni spożywający duże ilości białego pieczywa, drożdżówek, pączków i innych słodkich wypieków mieli niższy poziom testosteronu, mniejszą masę mięśniową i więcej tkanki tłuszczowej. Nie oznacza to, że musisz całkowicie zrezygnować z ulubionych przysmaków. Lepiej znaleźć dla nich zdrowsze zamienniki. Większość węglowodanów w twojej diecie powinna pochodzić właśnie ze źródeł złożonych, takich jak kasza gryczana, pełnoziarniste pieczywo i płatki owsiane. Zwiększ też spożycie zielonych warzyw, liściastych i owoców. Jeśli podstawę twojej diety stanowią zdrowe węglowodany złożone, warto stopniowo eliminować przetworzone przekąski z diety. Kolejna rzecz to brak ćwiczeń. Siedzący tryb życia szkodzi nie tylko sercu, może też drastycznie obniżyć poziom testosteronu.
W dzisiejszych czasach poprzez rozwój technologii, łatwy dostęp do żywności i wygodny styl życia stajemy się coraz mniej aktywni. Według badań Eurobarometru tylko około trzydzieści procent Europejczyków regularnie uprawia sport lub ćwiczy, a w Polsce odsetek ten jest jeszcze niższy. Zaledwie dwadzieścia osiem procent dorosłych Polaków deklaruje regularną aktywność fizyczną. Badanie opublikowane w American Journal of Epidemiology, które obserwowało ponad tysiąc dwieście osób, młodych mężczyzn przez cztery lata, wykazało, że osoby spędzające około pięć godzin dziennie przed ekranem miały niższy poziom testosteronu niż osoby aktywne. Co ciekawe, inne badanie z Journal of Physiology and Pharmacology pokazało, że już piętnaście minut ćwiczeń co drugi dzień przez dwanaście tygodni znacząco poprawiało poziom testosteronu u mężczyzn prowadzących siedzący tryb życia. Niezależnie czy wybierzesz podnoszenie ciężarów, jazdę na rowerze czy spacery, regularna aktywność fizyczna jest kluczowa dla utrzymania zdrowego poziomu testosteronu. Kolejny jest zły sen. Badania opublikowane w Journal of American Medical Association pokazują, jak istotny jest sen dla poziomu testosteronu. U zdrowych mężczyzn, którzy spali mniej niż pięć godzin na dobę przez zaledwie tydzień, poziom testosteronu spadł tak znacząco, jakby postarzeli się o dziesięć piętnaście lat. Niewystarczająca ilość snu nie tylko zaburza funkcje seksualne, ale też utrudnia budowanie masy mięśniowej i rozwój siły. Następny jest wysoki poziom stresu i lęku. Każdy z nas doświadcza okresów stresu i niepokoju. Bywają dni, kiedy czujemy się świetnie, mamy energię do treningu i robimy postępy, ale są też dni chaotyczne, gdy czujemy się wyczerpani, a nasze treningi cierpią. O ile krótkotrwały stres jest naturalny i możliwy do opanowania, to przewlekły stres może poważnie zaburzyć równowagę hormonalną, szczególnie poziom testosteronu. Poziom testosteronu waha się naturalnie w ciągu dnia, ale długotrwałe narażenie na stres może mieć szkodliwe skutki. Badania opublikowane w Journal of Anesthesia, które analizowały progi bólu, poziom lęku oraz stężenia testosteronu i kortyzolu u czterdziestu sześciu zdrowych mężczyzn, potwierdziły, że wysoki poziom stresu skutkuje obniżeniem poziomu testosteronu. Następne w kolejce jest nadmierne spożycie alkoholu. Badania jednoznacznie wskazują, że alkohol obniża poziom testosteronu i zwiększa poziom kortyzolu. Co więcej, istnieje wyraźna zależność między ilością spożywanego alkoholu a spadkiem poziomu testosteronu. Im więcej pijesz, tym większy spadek. Nie musisz całkowicie rezygnować z alkoholu, ale warto zachować umiar, by zminimalizować jego negatywny wpływ na poziom testosteronu i ogólne zdrowie. Kolejny jest nadmiar tkanki tłuszczowej. Interesujące badanie opublikowane w European Journal of Endocrinology śledziło ponad dwa tysiące mężczyzn w wieku czterdzieści plus przez około cztery lata. Wykazało ono wyraźny związek między zmianami masy ciała a poziomem testosteronu. Mężczyźni, którzy stracili piętnaście procent lub więcej swojej masy ciała, doświadczyli wzrostu poziomu testosteronu. Natomiast ci, którzy przybrali piętnaście procent lub więcej, odnotowali znaczący spadek. Nie oznacza to, że musisz mieć sylwetkę kulturysty. Wystarczy utrzymać zdrowy poziom tkanki tłuszczowej, by zachować optymalny poziom hormonów. Kolejny jest niedobór witaminy D. W naszej strefie klimatycznej niedobór witaminy D to powszechny problem. Według badań Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego aż dziewięćdziesiąt procent Polaków ma zbyt niski poziom tej witaminy w okresie jesienno-zimowym. Mało kto zdaje sobie sprawę, że ten niedobór może znacząco wpływać na poziom testosteronu. Badania przeprowadzone przez Europejskie Towarzystwo Endokrynologiczne wykazały, że mężczyźni z odpowiednim poziomem witaminy D mieli znacząco wyższy poziom testosteronu niż ci z niedoborem. Co więcej, roczne badanie opublikowane w Journal of Hormone Research pokazało, że suplementacja witaminy D u mężczyzn z jej niedoborem prowadziła do wzrostu poziomu testosteronu o około dwadzieścia pięć procent. Szczególnie istotne jest to dla mieszkańców Europy Środkowo-Wschodniej, gdzie ze względu na położenie geograficzne i warunki klimatyczne synteza witaminy D w skórze jest ograniczona przez większą część roku. Aby zadbać o odpowiedni poziom witaminy D, warto regularnie spędzać czas na świeżym powietrzu, szczególnie w godzinach południowych, spożywać tłuste ryby morskie i jaja, a w okresie od października do kwietnia rozważyć odpowiednią suplementację. Następne są tłuszcze trans. Mimo że Unia Europejska w dwa tysiące dziewiętnastym roku wprowadziła limit zawartości tłuszczów trans w żywności, maksymalnie dwa gramy na sto gramów tłuszczu, substancje te wciąż można znaleźć w wielu produktach spożywczych dostępnych w polskich sklepach, szczególnie w wyrobach cukierniczych, przekąskach i żywności typu fast food. Zwykle kojarzymy je z chorobami serca, ale mogą one również poważnie zakłócać gospodarkę hormonalną. Badanie przekrojowe opublikowane w Asian Journal of Andrology analizowało związek między spożyciem tłuszczów a poziomem hormonów płciowych i objętością jąder u mężczyzn. Wykazano, że dieta bogata w tłuszcze trans wiąże się z obniżonym poziomem testosteronu. Następne są oleje roślinne. Chociaż większość olejów roślinnych zawiera tłuszcze wielonienasycone, uznawane zwykle za zdrowe, ich nadmierne spożycie może negatywnie wpływać na poziom testosteronu. Tłuszcze wielonienasycone, zwłaszcza kwasy omega sześć obecne w wielu olejach roślinnych, takich jak olej sojowy, słonecznikowy czy kukurydziany, mogą przyczyniać się do procesów zapalnych w organizmie, co może negatywnie wpływać na gospodarkę hormonalną, w tym na produkcję testosteronu. Badanie opublikowane w czasopiśmie Nutrients wykazało, że u mężczyzn z hipogonadyzmem spożywających dietę bogatą w tłuszcze wielonienasycone i węglowodany, poziom testosteronu w surowicy spadał w ciągu pięciu godzin od posiłku. Inne badanie z Journal of Nutrition and Cancer obejmujące sześćdziesięciu dziewięciu mężczyzn w wieku od czterdziestu trzech do osiemdziesięciu ośmiu lat potwierdziło, że częste spożycie tłuszczów wielonienasyconych wiąże się ze znacząco niższym poziomem testosteronu. Dlatego do gotowania polecam zdrowsze alternatywy, takie jak oliwa z oliwek, olej z awokado czy olej kokosowy. Co ciekawe, jedno z badań wykazało, że regularne stosowanie oliwy z oliwek prowadziło do stu siedemdziesięciu siedmiu procent wzrostu poziomu testosteronu w zaledwie trzy tygodnie. Zamiana wysoko przetworzonych olejów na zdrowsze tłuszcze może więc nie tylko poprawić ogólne zdrowie, ale też naturalnie zwiększyć poziom testosteronu. Następne są związki naśladujące hormony żeńskie. Być może cię to zaskoczy, ale wiele codziennych przedmiotów zawiera związki chemiczne, które mogą zaburzać równowagę hormonalną. Detergenty, mydła, szampony, dezodoranty, perfumy, lakiery do włosów, a nawet wielorazowe butelki na wodę to tylko niektóre przykłady. Badanie opublikowane w Environmental Health Perspective sugeruje, że spadek zdrowia reprodukcyjnego mężczyzn jest ściśle związany z ekspozycją na związki naśladujące estrogen. Nie musisz rezygnować z mydła czy dezodorantu, ale warto rozważyć wybór bardziej naturalnych lub organicznych alternatyw. To właśnie dziesięć najgroźniejszych czynników obniżających poziom testosteronu. Ograniczenie kontaktu z nimi może znacząco poprawić twój poziom testosteronu i ogólne samopoczucie. Wiedza o tym, co niszczy twój testosteron, to początek. Kliknij w ten film, który widzisz tutaj na ekranie i dowiedz się, jak możesz wznieść się ponad swoje ograniczenia. Subskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i pamiętaj, najlepszy czas, aby zmienić coś w swoim życiu, jest teraz.